Witajcie kochani! Dzisiaj przychodzę do Was z pysznym przepisem. Pokażę Wam, jak zrobić pyszny sos grzybowy z kluskami śląskimi. Jest to danie totalnie comfort food, zatem zapraszam do oglądania. Jak zrobić kluski śląskie, to chyba każdy wie, natomiast nie będę tutaj o tym opowiadać, po prostu zostawię Wam przepis na dole pod tym filmem. Po prostu wystarczy ugotować ziemniaki i połączyć z mąką ziemniaczaną, odpowiednia jest też odpowiednia gramatura. Natomiast bardzo ważne, żeby użyć prasy do przeciskania ziemniaków, ponieważ ja nie miałam, gdyż takie rzeczy jem bardzo rzadko, raz na 5 lat, przez co ciasto nie wyszło o delikatnej, aksamitnej konsystencji, ale dość grudkowate. Jednak to nie przeszkadza w smaku, ale Wy koniecznie użyjcie prasy, żeby mieć gładkie, aksamitne ciasto. Następnie standardowo do garnka wlewam oliwę z oliwek, podsmażam cebulkę z dużą ilością liści laurowych, a także z tymiankiem dodaję namoczone wcześniej podgrzybki, a także świeże grzyby shiitake, ziele angielskie, sól, pieprz. Wszystko bardzo dokładnie, długo podsmażam, ponieważ cały sekret w smaku tkwi właśnie w tym podsmażaniu. Następnie dodaję seler naciowy, marchewkę, żeby nadać do naszego sosu trochę słodyczy. Delikatnie podsmażam i kolejnym etapem, uważam bardzo ważnym, to jest po prostu dodać odrobinę wody, w której właśnie moczyliśmy nasze podgrzybki. Następnie zalewamy wodą przygotowaną i jak wszystko się zagotuje, ja wyjmuję po to, żeby oddzielić listki laurowe i wszystko blenduję w malakserze. Natomiast jeżeli macie ręczny blender, to możecie bezpośrednio zblendować w garnku. Bardzo ważne, żeby wyjąć wszystkie liście laurowe, żeby później nie zrobić sobie krzywdy <laughs> podczas jedzenia. W międzyczasie ugotowałam soczewicę brązową, którą blenduję razem z warzywami ugotowanymi, grzybami, a także bulionem na jednolitą konsystencję. Soczewica cudownie da głębi smaku, ale też bardzo fajnie zagęści nasz sos. I jak już ugotujemy nasze kluski śląskie, jak już widzicie, masa nie była gładka, więc wyszło trochę niekształtne, ale były przepyszne. Zalewamy naszym sosem. Ja podałam z kapustą oczywiście duszoną, kiszoną z grzybami, a także z kapustą czerwoną z jabłkiem. Do tego posypałam sezamem. Dolałam troszeczkę sosu sojowego ulubionego. I właśnie tak prezentuje się nasza potrawa. Bardzo uwielbiam ją podawać w stylu azjatyckim. Polecam też jeść pałeczkami. Dzięki temu jecie wolniej i czujecie głębiej smak. Do tego oczywiście sok z buraka, który jest przepyszny.
Polecam Wam serdecznie, jest z buraka, oczywiście <laughs> papryki czerwonej, selera nadziowego i dużą ilością pomidorów. Koniecznie wypróbujcie ten sok, ponieważ jeśli chodzi o soki warzywne, dla mnie jest najlepszy na świecie. Pamiętajcie, kochani, że to jest tylko alternatywa, nie będę Was czarować, że jest to zdrowa potrawa, jest to totalnie comfort food, więc jeżeli macie jakieś wspomnienia z dzieciństwa i chcecie wrócić do dzieciństwa, albo po prostu jecie takie pożywienie na co dzień, to zachęcam Was zrobić wegańską opcję, ponieważ jest przepyszna, aromatyczna i na pewno nasyci Wasze brzuszki. Jeżeli spodobał Wam się mój film, koniecznie zostawcie subskrypcję, komentarz na dole, wciśnijcie dzwoneczek, aby zawsze dostać przypomnienie o kolejnym nowym przepisie. To tyle na dzisiaj. Pozdrawiam serdecznie i wysyłam jak zawsze dużo, dużo miłości.